Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejny epizod z Na Kłopoty na Pantera w naszym wtorkowym takim wspomnieniowo-sentymentalnym cyklu przygodówek. Na Kłopoty Pantera przeszliśmy już całą Anglię i teraz będziemy oglądać film i to chciałem w poprzednim samolocie odpalić, ale się nie udało, teraz mam nadzieję, że
Czy chciałby pan obejrzeć film?
A co dzisiaj leci?
się uda.
Siostrzyczki w akcji 16.
Siostrzyczki w akcji 16. <laughs> Przeszliśmy całą Anglię, teraz znowu zrobię tak samo jak z Anglią, czyli przejdę cały... Co chcesz? Aha, dobra, mogę chyba już...
Za parę minut wylądujemy w Gizie. Dzień jest bardzo, bardzo gorący. Dziękujemy za wybranie R-główkę.
Przejdę cały Egipt i podzielę go na tyle części, ile oczywiście będzie trzeba, bo to nie znaczy, że to będzie tylko dwie części na przykład.
Alan Waszalan, witam w Egipcie. Widziałeś już piramidy? To jeden z 7 cudów świata.
Tak, <laughs> może dokończę wstęp w końcu. Ja znowu go podzielę na kilka części. Anglii wyszło dwie, zobaczymy ile tutaj, bo Anglię dość dobrze pamiętałem, a Egipt już nie aż tak... Aha, nie aż tak dobrze, ale pogadajmy z typasem.
Muszę się dostać w okolice Nilu.
No to świetnie trafiłeś, mam wielbłądasy. Bez nich nigdzie nie dotrzesz. Piasek jest zbyt gorący dla naszych stóp, ale nie dla naszych wielbłądasów. Zwariowałem. To dobrze, a może źle? Jestem Złotousty z nad Nilu. Proponuję ci świetny interes. Taka okazja już się nie powtórzy. Nigdy.
Słonko przygrzewa, co? Szukam dziewczyny.
Nie tylko ty, przyjacielu, nie tylko ty. Kup jej prezent, a nigdy cię nie zapomni. Na przykład coś takiego. Mój panter pojechał do Egiptu i przywiózł mi tylko tego beznadziejnego t-shirta.
Dobra, ile chcesz za wielbłądasa? What?
Rany! Co to?
Banalne. Pewnie mumia piaskowa.
Mumia piaskowa?
Nie słyszałeś o mumifikacji?
O, pioseneczka, więc jak chcecie, to możecie ją skipnąć. Ale posłuchamy.
Egipcjanie mieli sposób na chowanie swych zmarłych w idealnym stanie. Zanim ich zakopali, najpierw balsamowali, a do cięcia rytualny był nóż.
Balsamowali.
Zrób mały otwór, wyjmij wszystkie organy, ciało wymocz w solance, nie łzach. <laughs> Owiń ciasno bandażem, a może się zdarzyć, że wytrzyma kilka tysięcy lat.
To bajka dla dzieci, tak?
Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch.
O nie.
Suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Najbardziej znana mumia w pozłacanym sarkofagu to szczątki Tutenchamona. W 22 roku zakłócono jego spokój. Howard Carter znalazł podziemny grób, oh yeah!
Oh yeah.
A kandydat na mumię musi pustą czaszkę mieć. Mózg wyjmuje się przez nos, to na mózg najlepszy sposób. Potem maskę połóż mumii na twarz i przed sobą faraona jak żywego masz. Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch. Suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Hej, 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 mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch.
Fajne te pioseneczki takie.
A suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat.
Oh yeah, oh yeah.
Hej, hej, hej. Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch.
Laseczki też są. Yo, yo.
A duch suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Oh yeah, oh yeah.
Okej, i chyba kończymy.
Mumifikacja to jest konserwacja.
Niektóre mumie powstają w wyniku balsamowania ciała. To patent starożytnych Egipcjan. Wszystkie prawa zastrzeżone. Inne powstają w sposób naturalny. Na przykład takie mumie piaskowe.
Więc ciało w piasku samo się mumifikuje?
Tak!
Blah.
Jeśli martwe ciało wciąż pokrywa skóra, to można je nazwać mumią.
Skąd tyle wiesz o mumiach?
Od muminków.
Dzięki za informację.
Spoci.
Będę leciał, zanim się zamuminkofikuje.
Coś możemy...
Mogę pożyczyć twojego wielbłąda, znaczy wielbłądasa.
No dokładnie.
Muszę dotrzeć nad brzeg Nilu.
Nic za darmo, przejażdżka na wielbłąda się kosztuje. Jestem biznesmenem, żyję by handlować, handluję by żyć. Muszę utrzymać trójnożne zwierzę i jedno padnięte. Jeszcze nic dziś nie jadłem, nic a nic. Zwariowałem. A może nie?
No cóż, chyba pójdę na piechotę.
Dobra, coś do jedzenia chyba.
Kto kocha turystów? Złotousty! Uwaga, niepowtarzalna okazja! Chyba dostałem udaru! Powstrzymajcie mnie!
<laughs> Uwielbiam tego gościa.
Ja zwariowałem!
Chyba musimy mu coś znaleźć do jedzenia w takim wypadku. No widzicie, gra nie jest skomplikowana, ale mi się bardzo podoba. Okej, chyba ten sprzedaje żarcie.
Kebab?
Kebab?
Nie, różowa pantera. Ale jak spotkam kebaba, to mu powiem, że go szukasz.
Dowcipniś. Chcesz kebab? Z wołowiny? Z sezamem czy bez?
Nie mam pieniędzy. One nie dają szczęścia.
O.
Ale masz uroczy różowy uśmiech. I lubię cię. Zamienimy się? Ty dasz mi na przykład dywan, a ja dam ci pyszne jedzonko.
Dywan? Mhm. Zobaczę, co da się zrobić.
Dywan za kebaba. Troszkę drogo. Dobra, ten sprzedaje dywany. Zobaczymy, co on chce za dywan. No to jest logika przygodówek. Wszyscy czegoś chcą. Tak, jak w prawdziwym życiu. Tylko gdzie jest różowy? Dobra, jest.
Salem alejkum, przyjacielu. Proszę, kolorowy dywan, prawie nówka sztuka, lekko przechodzony.
Lata?
Tylko droższe modele, te tuningowane.
To i tak nie dla mnie, tylko dla znajomego.
Dla kogo? Znam?
Dla sprzedawcy kebabów.
Dla Fatusza. Od dawna marzy o dywanie, na którym mógłby siedzieć. Powiedz mu, że dostanie dywan, jak postawi mi obiecaną kawę.
Oni piją kawę, może od nich dostaniemy kawę. Chyba że będą chcieli moi...
Znasz dziewczynkę o imieniu Chion?
Nieważne.
Nie.
Spytaj właściciela, on zna wszystkich.
Aha, to jest chyba właściciel. Pan...
Znasz dziewczynkę o imieniu Chion?
Witaj. Usiądź. Jak leci? Wszystko w porządku?
Oczywiście.
Cieszę się, stary.
Pan jest zjarany.
<laughs> Tak się cieszę. Ha! Ale jazda. Mówiłem ci już, żebyś usiadł i napił się kawy? Zjada ma zabuta czy sada?
Że co?
Słodka, średnio słodka czy gorzka?
Słodka, średnio słodka czy gorzka co?
Kawa, jaką pijesz? Słodką, średnio słodką czy gorzką?
Wow, dostaniemy coś za darmo.
Słodką.
Zjada, dwie.
Bezkofeinową, jeśli jest.
Okej.
Powiedz, byłeś w Amsterdamie?
No pewnie. Świetne miasto. Ale właściwie to nie do końca w nim byłem. Znaczy byłem, ale przejazdem. To jest <laughs> przelotem. Nad. Byłem nad Amsterdamem. Łapiesz?
A więc nie byłeś w Amsterdamie.
Byłem. Czytałem przewodnik.
Przewodnik, dobre sobie. Ja byłem w Amsterdamie.
No dobrze, już dobrze. Słuchaj, powiedziałem, że szukam Chion.
Nie znam jej.
Trudno. Dzięki za kawę. Bardzo dobra, jak w... Nieważne.
Jaki zjarany gościu. I czy byłeś w Amsterdamie? Dobrze.
Shisha. To fajka wodna do
Nie chcę tego. Jak to w ogóle wyłączyłem? Jak to wyłączyć?
Mogę... No, wydupiaj. Okej. Kawę dajmy temu gościowi, on nam da dywan, a za dywan dostaniemy kebab, a za kebab będziemy mogli...
Pyszna kawa od Fatusza.
Coś takiego. Jaki dywan chce? Mam dywany wszelkiego rodzaju, kształtu, koloru i rozmiaru. Wszelkiego.
Wszelkiego?
Absolutnie wszelkiego.
No dobrze, a dywan w kształcie skóry różowej pantery?
Ej!
Trochę niepokojące.
O co chodzi? Jest syntetyczny.
<laughs> Ale w sumie dobry deal, nie? Kawa za powiedzmy 5 do 10 złotych za dywan perski. Ja chcę żyć w tych przygodówkach. Dobra. Niech różowy to się pojawi, to damy temu gościowi dywan, on da nam kebab, a za kebab dostaniemy podróż wielbłądasem. To jest niepokojąca ta skóra, no ale...
Proszę, oto dywan. Podoba ci się?
A to twoje jedzonko.
Sprzedawca dywanów powiedział, że następnym razem to on postawi ci kawę.
Kawę! Ho, ho, ho. Dobra. Dobra, to już widzieliśmy. Dobra, panie Złotousty. Dam panu jedzonko, które wymieniłem za dywan. Kolejny świetny interes.
Mam kebab.
10 kebabów. Nie, 8 kebabów.
Mam tylko jednego.
7 kebabów.
Mam jeden, słownie raz, rozumiesz?
6 kebabów to moje ostatnie słowo, rozumiesz?
Mam jeden, słownie raz, rozumiesz?
Sprzedane. Ostro targujesz, masz szczęście, że padam z głodu. Dawaj ten kebab.
Super. Kolejny świetny deal.
Był naprawdę przepyszny. Daj jeszcze dywanik i możemy ruszać.
Ej.
Dywanik?
Garb mojego wielbłądasa cały dzień smażył się na słońcu. Chyba nie myślisz, że pojadę na oklep. Mas el salama różowy. W wolnym tłumaczeniu na razie. Kto kocha turystów? Złotousty!
Nie mogę się na niego gniewać.
Uwaga, niepowtarzalna okazja! Chyba dostałem udaru! Powstrzymajcie mnie! Ja zwariowałem!
Ech, dywanik, dobrze, dywanik. Ale za co dostanę kolejny dywanik? O, to tego mogę kliknąć nawet. Tego też. Ich też. Chyba ich muszę... To są chyba rodzice Shion, z czego co pamiętam. Więc sobie z nim pogadamy.
To może głupie pytanie, ale...
Czy mam lampę Aladyna? No oglądałeś się jakiejś ekstrawagancji w telewizji i ci się w głowie poprzewracało. Chciałbyś mieć osobistego dżina, pewnie jeszcze śpiewającego.
Mhm. Mhm.
Zejdź na ziemię. Nie ma trzech życzeń. Są tylko zwykłe lampy i gorące słońce. Czym mogę służyć?
Jaki pesymista.
Niczym, dziękuję.
Dobra. Pogadamy z nimi.
Czy powinniśmy posłać Chion mały prezent, może jakiś klejnocik?
Dyrektor obozu Lili Czacza prosił, żeby przysyłać tylko listy.
Możemy go posłać w liście.
Wasza córka wyjechała na obóz?
Owszem, Allahowi dzięki, mamy trochę spokoju.
Mamy niebiański spokój.
Ciągle pływała do wioski w Górnym Egipcie, chociaż tyle razy jej powtarzałam, żeby nie przeszkadzała pracującym ludziom. Wszędzie było jej pełno. Wciąż chciała powozić wołem.
Dziewczynki tak się nie zachowują.
Macie od niej jakieś wiadomości? Podoba jej się na obozie?
Dzisiaj miała zadzwonić.
Rozumiem, życzę miłego dnia.
Okej.
Mam nadzieję, że dobrze się bawi.
Dajcie coś.
Salem.
Salem. Dobra, zapytajmy się go o ten dywan, chociaż chyba nam nie da nam dywanu.
Dywany, dywany, dywany!
Aha, dobra. Jezusiczku, co mam? A, dobra, tego osiołka teraz mogę kliknąć. To nie brzmi zbyt dobrze, ale mogę go kliknąć.
Witaj. Jak ci na imię?
Nkuku.
Kuku?
Czyli kogut. I nie pytaj dlaczego.
Co robisz?
Codziennie zadaję sobie to pytanie. Co ty robisz, Nkuku? Co ty wyprawiasz? Wydaje ci się, że moim marzeniem było zmarnować życie przy wózku ze śmieciami? Miałem ambicje, aspiracje. Mogłem startować w wyścigach, pracować w agencji reklamowej, być akwizytorem.
Masz dziewczynę? Znam jedną w twoim typie. Ma na imię Lucy.
Lucy?
No.
Lucy? Trójnożna Lucy? Kukuryku! Jest źrenicą mego oka, sprężystością mego kroku, siankiem w moim żłobie, śmieciami w moim wozie.
Tak nie masz, że tak powiem, sprzętu.
Mam na imię Kuku na Muniu.
Dobra, to jest bajka dla dzieci. Ale i tak.
Słyszysz? Kocham tę oślicę. Jak ją spotkasz, pozdrów ją ode mnie.
Spoczy. Idziemy pozdrowić Lucy od Mkuku. Robimy za oślą swatkę. Super. Tego jeszcze nie robiłem w grach komputerowych. Byliście kiedyś oślą swatką? Dobrze. Lucy.
Czemu ma tylko trzy nogi?
Wypadek przy goleniu. Straszne, nie? Ale coś ci powiem. Nie martw się, jej przednia noga jest jak stal. Garb mojego wielbłądasa cały dzień smaży. Mas el salama różowy. W wolnym tłumaczeniu.
Dobra. Ale ja chcę pozdrowić Lucy.
Kto
Dobra, nieważne.